Popatrz, utwór za utworem, zobacz, Hadyna na topie, obczaj, wystrzelony z procy, popatrz i już wyjaśniony. Staram się tworzyć hicior za hiciorem, jednak czas jest mym czerwonym stopem. Odpocząć, wyjaśnić, co tylko mogę, schylić się do dołu i dać wam przestrogę. Kasa to nie wszystko, co jest mi po drodze, sława to nie wszystko, co jest w mej umowie. Chcę, by mnie tak samo szanowano, więc miej życzliwość, kolego, koleżanko. Kasa to nie wszystko, co jest mi po drodze, sława to nie wszystko, co jest w mej umowie. Chcę, by mnie tak samo szanowano, więc miej życzliwość, kolego, koleżanko. Niedawno byłem na tym samym dole, co jeszcze jako młody spoglądałem na przestworze i już mogłem myśleć o nowych planach, bo dobrze obmyśleć, nie tylko poskładać. Jak sobie ułożysz, tak też się wyśpisz, lecz ja robię hicior, zrobisz to jak wyśnisz. Teraz słuchaj, drugi raz nie powtórzę, nie zmienię się dla kasy, bo będzie jeszcze gorzej. Kasa to nie wszystko, co jest mi po drodze, sława to nie wszystko, co jest w mej umowie. Chcę, by mnie tak samo szanowano, więc miej życzliwość, kolego, koleżanko. Kasa to nie wszystko, co jest mi po drodze, sława to nie wszystko, co jest w mej umowie. Chcę, by mnie tak samo szanowano, więc miej życzliwość, kolego, koleżanko. Hadyna nawija, bo strach by pomyśleć, nie mówić o świecie, a myśleć o bycie na szczycie. Już czekam, aż zima przeminie, by móc nawijać o tym, co niemiłe. Więc o co ci chodzi? Dalej pogadajmy bez żadnej przemocy, spokojnie obgadajmy, poruszyć temat to nie sztuka, a puka do drzwi ma ambicja, trudno nie oszukać. Kasa to nie wszystko, co jest mi po drodze, sława to nie wszystko, co jest w mej umowie. Chcę, by mnie tak samo szanowano, więc miej życzliwość, kolego, koleżanko. Kasa to nie wszystko, co jest mi po drodze, sława to nie wszystko, co jest w mej umowie. Chcę, by mnie tak samo szanowano, więc miej życzliwość, kolego, koleżanko.